Wierzę w to, że każdy z nas ma w sobie dwa głosy. Głos miłości, który mówi zaufaj, otwórz swoje serce, idź po swoje. I głos strachu, który mówi a co jeśli się nie uda, a co jeśli coś się stanie. I tak nauczyliśmy się wierzyć strachowi, bo tak bezpieczniej, bo wydaje nam się, że w ten sposób kontrolujemy nasze życie, bo do tego się przyzwyczailiśmy, bo tak mówi społeczeństwo, bo tak mówią rodzice. Ale prawda jest taka, że najprawdziwsze cuda dzieją się wtedy, kiedy masz odwagę podążać za miłością zamiast za strachem. Kiedy decydujesz się ponownie pokazać siebie, kiedy decydujesz się wciąż otwierać swoje serce, kiedy decydujesz się iść pomimo, że czujesz się niepewna, bo strach buduje mury, a miłość buduje mosty. I za każdym razem, kiedy decydujesz się wybierać z miłości, chociaż byłoby łatwiej wybierać strach, wtedy dzieją się cuda. Pytanie do ciebie, gdzie wybierasz strach, gdzie twoje serce już od dawna wie, że chciałoby wybierać z miłości? I pytanie drugie, gdzie dzisiaj możesz już podjąć małą decyzję z miłości do siebie? I życzę Ci bardzo głośnego głosu miłości w codzienności, bo wtedy będziesz mieć w swoim życiu jeszcze więcej cudów. Ściskam Cię mocno.